Mamy cztery drużyny na terenie gminy i od dłuższego czasu myśleliśmy o tym, żeby wzorem turnieju Old Boys zorganizować takie wydarzenie. Cieszymy się bardzo, że wreszcie się udało, a jeszcze bardziej cieszymy się z tego, że obyło się bez kontuzji i w takiej naprawdę bardzo fajnej sportowej rywalizacji drużyny ze sobą stawały w szranki, bo przecież sezon za pasem, no i wszystkim życzymy awansów. Chciałem bardzo serdecznie przy okazji też podziękować, ponieważ to, że dziś tutaj, tutaj spotkaliśmy, to jest dzieło wielu osób. No i też bardzo mocno muszę podkreślić na każdym kroku doskonałą współpracę ze Śląskim Związkiem Piłki Nożnej pod okręgiem Zabrze. Tworzymy jedną wielką piłkarską rodzinę, yy, lubimy ze sobą spędzać czas i cieszę się bardzo, że taką fajną atmosferę w gminie Pilchowice udało nam się wspólnie wykreować.
No przede wszystkim to jest bardzo dobra inicjatywa pana wójta gminy Pilchowice, bo raz, że dzięki takiemu turniejowi tutaj piłkarze mogą się na pewno lepiej przygotować do sezonu, który za chwilkę się rozpoczyna. Druga sprawa też, że integruje to środowisko. Taki turniej, te spotkania na pewno powodują to, że ci piłkarze, trenerzy, działacze lepiej się poznają i, i ta rywalizacja na pewno też przebiega w takiej no, bardziej sportowej i fair play rywalizacji. Dla piłkarzy no, doskonałe przetarcie, rywalizacja. Widzieliśmy tutaj mecze, które obfitowały w ciekawe tutaj takie akcje ofensywne i, i dość duże zaangażowanie, ale tak jak wcześniej powiedziałem, fair, gra na dobrym poziomie. Na pewno to taki dobry wzorzec dla innych gmin, które by mogły również tego typu turnieje organizować, no ale też nie, ka- nie każda gmina posiada aż tyle stowarzyszeń, klubów, które w tych rozgrywkach na szczeblu podokręgu grają.